Legenda o poznańskich koziołkach. W roku tysiąc pięćset pięćdziesiątym pierwszym, kiedy przebudowywano poznański ratusz, miała się odbyć wielka uczta z okazji zainstalowania na wieży nowego zegara. Na tę szczególną uroczystość przybyło wielu znamienitych i dostojnych gości, a nawet wojewoda z małżonką. Nic więc dziwnego, że i potrawy serwowane na stoły także musiały być wyjątkowe. Daniem wieczoru miał być udziec sarni, który przygotowywał mistrz kucharski Mikołaj. I wszystko w kuchni szło dobrze, dopóki udziec nie zsunął się z rusztu prosto w ogień. Mistrz kucharski był zrozpaczony. Jednak jeden z kuchcików postanowił dobyć nowe mięso na pieczeń. Niestety sarniny w mieście nie znalazł, ale wato przyprowadził do kuchni dwa białe koziołki. Zwierzęta, widząc co się święci, wyrwały się kuchcikowi i uciekły prosto na ratuszową wieżę. I kiedy goście mieli już podziwiać nowy zegar, ich oczom ukazał się przedziwny widok. Dwa małe koziołki modły się beztrosko na gzymsie ratuszowej wieży, czym wzbudziły ogólną wesołość. Na pamiątkę tego wydarzenia mechanizm ratuszowego zegara został wzbogacony o dwie figurki trącających się rogami koziołków. Legenda pochodzi z katalogu Poznań i okolice dla dzieci, której wydawcą jest Poznań kropka travel, Poznańska Lokalna Organizacja Turystyczna.